Hejka kochani, witamy Was w kolejnym
W roku?
<laughs> vlogu i pokażemy Wam dzisiaj...
Co?
No co? Co im pokażemy? Paczkę! Ostatnio jakoś tak ciągle te paczki, <laughs> wiecznie. Ale zamówiliśmy coś do domu, do dekoracji domu. Tam Maksio się oczywiście bawi, jak zwykle swoimi... Czym się bawisz?
Odwrócamy.
Oczywiście, ale oczywiście musiał przyjść jak najprędzej, gdy zobaczył, że jakaś paczka przyszła, bo Maksio bardzo lubi rozpakowywać ze mną paczki, co? <laughs> Ty masz dzisiaj dużo mocy, prawda? A dlaczego? Bo wy...
No jeden taki to.
Słodki <laughs> jestem. Bo wypiłeś sok z mocy, sok e, taki energetyczny.
Sok.
Mama ci wycisnęła ile pomarańczy? Cztery, tak jest. I Maksio wypił całą szklankę soku. Także home and you jak home and you, zawsze pełno tych trocin, pełno tych ścinek, więc zaraz musimy tutaj pogrzebać i coś wygrzebać. Natomiast, o, tu jest standardowo.
Tu, tu, tutaj wygrzebałem.
Tak, zaraz, zaraz zobaczymy, co tutaj jest i pomyślimy, gdzie to ustawić, gdzie to mm, umieścić. Coś bym chciała zmienić tu, coś bym chciała zmienić tu i coś bym chciała zmienić tu.
To wytropiłem. To wytropiłem.
Coś wytropiłeś, więc zaraz się okaże, co tam jest.
Tak, to.
E, dajcie znać, czy kupujecie... Nie ruszaj, bo tego się bardzo sypie, poczekaj. Dajcie znać, czy wy kupujecie często w Home and You i co najbardziej lubicie z tego sklepu. Ja z mojej strony powiem Wam, że mm, na pewno wszelkiego rodzaju bieżniki e, oraz pościel. Uwielbiam.
To tutaj.
Bawełnianą, bawełnianą satynową.
To salon.
Co?
To salon. No to to ci.
Co?
No.
Para... Pa, co, to, co to jest?
To salon.
Co to jest, kochanie? Na wiatr? Na deszcz? <laughs> Ale jak to się nazywa? Pa...
Salon.
Para...
Salon.
Parasiol. <laughs> A nie pasialol. Dobra, zobaczymy, co to jest. Muszę delikatnie się przegrzebać przez te hałdy ścinków. Wypakowałam, co było w, w tym wielkim pudle. I słuchajcie, mam tutaj storczyka, takiego tutaj chyba są trzy pędy. On był powiązany ze sobą, te listki były zwinięte e, i ja je dopiero rozprostowałam. I tu mamy taki flower box w donicy, <laughs> flower box w donicy mm, ceramicznej.
Całe wosk.
Są to białe róże, jak widzicie, i naprawdę bardzo ładnie wyglądają. Teraz zastanawiam się, czy na stole umieścić te róże, bo zakwitły.
Kłótły.
Mhm. Czy zostawić na przykład na stole te róże, te kwiatki, oj, te pierze, Dać na klatkę schodową, a storczyka postawić na kominku. Nie, tylko nie urywaj. I mam właśnie taki dylemat. Maksiu, jak, co robimy z tym? Gdzie go postawimy?
Gdzieś kuki.
W kuchni? Nie ruszaj, bo urwiesz. To nie ukwitnie. On mówi, ukwitnie, ukwitnie. Nie rozkwitnie, myszko.
Gdzieś tutaj powinien.
Mm, na stole może położymy taki, te, ten bukiet róż. Co ty na to?
Ten mały?
Mhm.
Tak, bo wtedy będę lepiej widział.
No właśnie, a te pióra zabierzemy tam na, o, na schody do tego wazonu. Co ty na to?
A i będzie fajnie.
Myślę, że taka zmiana będzie.
A te kwiatki?
A kwiatki schowamy na razie. Wyjmiemy kiedyś, jak nam się znudzą pióra. Mhm. Matko, jak słychać, słyszysz, jak ptaszki śpiewają? Słyszysz? Słychać przy zamkniętych oknach. Gdzieś tu muszą blisko siedzieć. No i znowu się jakoś, nie wiem, <laughs> rozłączyłam. E, także tak, e, my potem oczywiście pójdziemy na spacer, zabierzemy Was, pokażemy Wam, jak wygląda e, u nas sytuacja pogodowa, bo coraz bardziej wiosennie się robi, chociaż teraz na weekend ma być, jak Wy to oglądacie. Śpiewają, słyszysz? Chociaż na weekend ma się pogoda popsuć i ma być zimno i ma być mróz. Chociaż wiecie co? U nas to już dzisiaj był mróz. Nocą. Jak wstaliśmy, to były oszronione y, okna. Dobra, umieszczę, porozmieszczam te rzeczy z Maksiem. Pomożesz mi?
Tak.
E, I pokażę Wam już, co wymyśliliśmy. Takie kamyczki, takie ala kamyczki, takie ala kamyczki tutaj.
Fajnie to, fajnie to wygląda. Ale what to jest w środku jest?
Mhm, można je tak trochę powyginać, bo mają druciki. Okej. Tu w środku, tu w środku jest kulka, do której się wpina kwiaty.
Tam to jest kulka.
Wiesz?
Tak?
Tak. I robi się taki flower box.
Ty Prawej boczk.
Box.
Jak kula do,
Były jeszcze czerwone i jeszcze jakieś chyba, z tego co się orientuję.
jak do rzucania.
<laughs> Do rzucania. Taka kula? No trochę tak, ale lepiej nie, nie ruszać. Nie rzucać. Dobra, odzywam się do Was za chwilę, jak wszystko już tutaj po, porozstawiamy.
Ej, to jest urwane.
To, to są takie podpórki dla kwiatów.
And it's not a lie that I die. I can't hide, hide uh, what this is. Uh, uh, yeah, I keep drowning in those blue eyes. And you can tell me all of your lies. I will put out all of the fire. If it gets too dark, uh, uh, I'll be your light. Ooh, be your light. Ooh, I'll be your light. Ooh, if it gets too dark, oh, oh, I'll be your light. Be your light. I'll be your light. Ooh, if it gets too dark, oh, oh. Yeah, I can carry all that you've got. Two heavy hearts is not a lot. I will put out all of the fire. We stumble and fall. And it's not a lie.
I mamy efekt naszego przestawiania, naszej metamorfozy. Słuchajcie, można nazwać ten odcinek, że metamorfoza za dwieście piętnaście dziewięćdziesiąt. <laughs> Bo tak to wygląda cenowo. Już Wam mówię, jak to wyglądało, jeżeli chodzi o cenę z tym bukiecikiem. Ten bukiet tutaj, ten flower box kosztował sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, dwieście złotych, a ten storczyk sto pięćdziesiąt dziewięć, z tego co się nie mylę. I był on dziewięćdziesiąt procent tańszy ze względu na tą promocję, która w Home and You bardzo często jest, którą lubimy, czyli druga rzecz dziewięćdziesiąt procent taniej lub druga rzecz za dziesięć złotych. I właśnie z tej promocji skorzystałam, przesyłka była już za darmo, także tak to wygląda cenowo. I zobaczcie, tak naprawdę przez zmianę dwóch elementów mm, zmieniliśmy w dużej mierze wygląd całego salonu. Bo zobaczcie, ten e, taki dosyć pokaźny, fajny mm, storczyk już inaczej w ogóle e, wygląda na tym kominku, niż, niżeli wyglądała świeczka mała. Już go bardziej wzbogaca, mm, dodaje takiego lepszego efektu. Ja tutaj miałam to moje bonsai, które stoi w kuchni. Natomiast zawsze, gdy paliliśmy w kominku, to bonsai trzeba było przestawiać, a gdy się zapomniało, na przykład Jacek się machnął, napalił i nie przestawił, to powiem Wam, że ono dziadziało. Niestety marniało i nie mogłam sobie pozwolić, żeby ono tutaj stało, bo mi go było bardzo szkoda. Uwielbiam ten, tego kwiatuszka. Ja nie mam dużo zielonych kwiatków w domu, ale tego naprawdę bardzo lubię i bardzo dobrze mi rośnie, więc szkoda bardzo, żeby wiecie, bo taki, z takiego głupiego powodu jak e, zapomnienie o nim, e, no, po prostu się zepsuł, zepsuł, z, z, obleciał, zesechł. Szkoda go, szkoda go reasumując, więc tutaj musiało stanąć coś nie innego jak sztucznego.
I wylądował ten właśnie storczyk. Jest tutaj, tak jak mówiłam, jak widzicie, trzy pędy. Nie są one takie jakieś super bujne, bogate, przez co mm, to, co powtarzałam babci teraz też, jak była właśnie, sama to zauważyła, nie zasłania naszego ślicznego dzioba, a wygląda elegancko i klasycznie. Według mnie czarny, tutaj srebro, czarno-srebrna ramka, to wszystko bardzo spójnie wygląda. Tutaj dalej srebrna barierka, znowu te lustrzane ramki, wszystko, że tak powiem, gra. Przejdźmy do stołu. Na stole, w stole, na stole zmieniłam bieżnik, bieżnik również z Home and You. Już jakiś czas go mam i słuchajcie, zobaczcie, nawet jak się go uprasuje, to on tam się tutaj tak, tak się, o, marszczy, nie da się go tak idealnie naciągnąć i zauważyłam, że to jest ym, taka sytuacja ze wszystkimi bieżnikami w Home and You, że one gdzieś tam, mimo że je bardzo lubię, są jakoś tak uszyte, że one się marszczą. Nie wiem, dajcie znać, jeżeli macie podobne spostrzeżenia. Ym, mi się bardzo podoba ten flower box tutaj, bo wreszcie te wszystkie pióra, które tutaj były, wielkie, nie zasłaniają świata. Jest jaśniej, jest czyściej, przejrzyściej i ciągle elegancko i według mnie bardzo ładnie. Teraz z tymi krzesłami naprawdę fajnie to wszystko wygląda. Mm, super, podoba mi się bardzo. Więc przede wszystkim najważniejsze, że mi się podoba. <laughs> Myślę, że Jackowi też się będzie podobał taki nowy element, jeżeli chodzi o salon, bo zobaczcie, to nie jest wiele, to nie jest jakoś super drogo, a już inaczej wygląda. I dzięki temu, że tutaj zagościły nowe rzeczy, mogłam też zrobić zmianę, jeżeli chodzi o klatkę schodową i umieścić tutaj w tym wysokim wazonie z IKEA, bardzo takim ciężkim, masywnym, te właśnie piórka, które uważam, że pięknie tu wyglądają. Piórka, nie piórka, to są trawy pampasowe sztuczne, natomiast już idę. Natomiast uważam, że bardzo fajnie wyglądają, wypełniają tą przestrzeń. Zlikwidowałam te lampiony, one pójdą na taras w lato. Zlikwidowałam tego misia, który tu leżał. Już mi się znudził, może jeszcze kiedyś tu wróci, nie wiem. Natomiast teraz podoba mi się to wydanie bardzo. Minimalizm kolorystycznie rozjaśnia, yy, rozjaśnia, a raczej, jakby to powiedzieć, wzbogaca tą białą ścianę, tę, tą szarą ścianę, delikatnie właśnie ten kolor taki wrzosowy, lawendowy i te czarne dwa piórka, mimo wszystko, jak dla mnie bynajmniej nie psują efektu, nie robią jakiejś nory, bo jest to zdecydowanie mniejszość, jeżeli chodzi o, o, o te trawki, bo mamy trzy albo cztery te, cztery, cztery te fioletowe, te lawendowe i dwie tylko czarne, więc tutaj jakby wszystko gra. I bez tego, bez tego zielska, bez tej girlandy, zobaczcie, jak od razu jest jaśniej, od razu jest więcej miejsca, jest więcej przestrzeni, także też powiem Wam, że cieszy, bo jakby Tylko zdjęłam dekorację świąteczną, a jakby od razu zmienił się wystrój. <laughs> Nie wiem, jak to ująć. Wiecie, o co chodzi. Taka zmiana, która już, no, trzy miesiące tutaj była na tej barierce. Chodzi o tą girlandę, bo spowodowała, że teraz, jak jej nie ma, to ja się tak bardziej cieszę, jakby, jakby coś nowego się zadziało na tych schodach, mimo wszystko. Także ja jestem ciekawa w ogóle, czy wy już wszystkie świąteczne rzeczy posprzątaliście, bo wiem, że są szaleńcy więksi niż ja, zdecydowanie dłużej trzymają ozdoby mm, bożonarodzeniowe w swoim domu, <laughs> więc dajcie mi znaka w komentarzu, jeżeli ktoś tutaj jest bardziej szalony na punkcie y, ozdób i świąt niż ja. Tak, kochani, to będzie taki krótki vlog z tej metamorfozy. Tak jak powiedziałam, może niezbyt, no ja wiem, nie, nie wiem jak to powiedzieć, bo dwieście piętnaście złotych za dwa ym, kwiatuszki to nie jest mało, ale zobaczcie, ile zmian zaszło za sprawą tych dwóch kwiatuszków, więc uważam, że mimo wszystko y, takie rzeczy robi się raz na jakiś czas, a te rok czy na pół roku. Takie zmiany, jak już naprawdę nam się coś znudzi, możemy sobie pozwolić na te zmiany. Więc summa summarum uważam, że to nie jest jakiś super, hiper e, wysoki koszt. A teraz już idę do mojego...
Mam kuleczkę tu. Chcecie tą kuleczkę?
Nie chcemy kuleczki, nie rzucaj, bo ona jest twarda. Wolałabym jej nią nie dostać w oko, ani <laughs> żeby mi nie wpadła do buzi. Ehm, I idę do Maksia, montuję tego vloga dla Was w sobotę. Jak Wy to oglądacie, to my świętujemy urodziny kogo? Kogo urodziny?
Mojego taty.
Twojego taty?
Bo ja go kocham.
Bo ty go kochasz, no pewnie. A jak ty mówisz na tatę naj, najczęściej?
Tatusiu.
To tuciu. Już po prostu ja się rozpływam, jak on to mówi. <laughs> Także um, będziemy zaraz pakować prezenty dla tatucia. Pokażemy im?
Tak, ja, ja ty, celego jobasi do mogę dotykać ci.
A możesz nie mówić, bo tata to będzie oglądał? Wygadałeś się. To jeszcze nie jest vlog ten. Dobra, dobra, może się nie, może się nie, nie zmiarkuję.
Jak nie mogę, to mogę mówić o Lego.
<laughs> No ja wiem, ale już cicho, bo zdradzasz teraz yy, nasz, nasz, naszą tajemnicę prezentową. Cicho. Dobra, kochani, żegnamy się z Wami, życzymy Wam miłego weekendu. Dajcie znać, jak Wam się podobała ta metamorfoza. Yy, według mnie całkiem spora, a jednak ciągle yy, tylko przy użyciu, powiedzmy, dwóch nowych elementów. Tego flower boxa różanego, wyostrz się, wyostrz się, o, jest. Pięknego synu i tego storczyka. Także miłego dnia, kochani. Pa, pa.